Co robić, gdy klient mówi nam za drogo? Dzisiaj o tym, jak bronić cenę w czterech krokach. Zapraszam Was serdecznie. Dzień dobry, cześć i czołem moi kochani. Witajcie serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale z cyklu Jak sprzedawać lepiej i skuteczniej. Dzisiaj idziemy ze zmorą większości z nas, w zasadzie większości konsultantów, których znam, czy handlowców, czy sprzedawców, bez znaczenia, czy sprzedajesz przez telefon, czy sprzedajesz face to face. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób bronić cenę, dlatego że chyba najczęściej w naszej pracy, w naszej pracy w sprzedaży, w pracy jako właśnie osoby zajmujące się klientami, będziemy mierzyć się lub już się mierzymy właśnie z tą obiekcją, kiedy klient mówi nam to magiczne za drogo, albo cena jest zbyt wysoka i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj właśnie trochę o tym porozmawiamy, w jaki sposób obronić naszą cenę w czterech skutecznych krokach. Ale moi drodzy, zanim do tego przejdziemy, standardowo bardzo mocno Wam dziękuję za wszystkie te interakcje pod ostatnimi nagraniami. Bardzo mnie to cieszy, że nasz kanał tak mocno się rozwija, że tak mocno rośniemy w siłę. Więc śmiało, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dajcie łapkę, suba, żeby kanał jeszcze mocniej rósł w siłę. No i druga rzecz, ponieważ dzisiejsze nagranie jest bardzo mocno powiązane z moją książką, dlatego że ja bardzo szeroko w jaki sposób radzić sobie z obiekcją ceny, jak reagować na to, kiedy klient mówi nam za drogo, jakie mamy mity cenowe, dzięki którym właśnie klienci mówią, że coś jest za drogie. Pisałem w mojej książce w Telebohaterze, także jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma tej książki, to ja serdecznie go zapraszam na stronę w w w kropka telebohater kropka p l i tam macie książkę dostępną w aż trzech różnych wariantach. Możecie wybrać odpowiedni dla siebie. Więc bez zbędnego przeciągania lecimy z tym, jak to jest z tą obiekcją ceny. Moi drodzy, otóż musimy na, sta- na starcie powiedzieć sobie jedną bardzo ważną rzecz. Klient prawie zawsze będzie chciał kupić za inną cenę niż Ty chcesz mu sprzedać. To jest taka stara zasada sprze- sprzedaży, że klienci zawsze będą chcieli innych warunków niż te, które my oferujemy im jako handlowcy. I przyczyn tego zjawiska jest cała masa. Chociażby przyczyna pierwsza to sieroty, które latają po rynku sprzedaży, czy dzwonią do klientów i na reakcję klienta: Panie Patryku, jest za drogo, to ten Patryk od razu mówi do klienta: kliencie, to pięć, dziesięć, piętnaście procent rabatu, tu Ci dam gifta, a tu Ci dam jeszcze nie wiadomo co. O przyczynach, dlaczego klienci w ogóle mają obiekcje ceny, możemy zrobić zupełnie osobne nagranie, bo tych przyczyn jest co najmniej kilka, jak nie kilkanaście. I mogę Wam o tym opowiedzieć w osobnym nagraniu, ale to koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle takiego nagrania chcecie.
Natomiast z tą obiekcją ceny klient mówi nam za drogo lub konkurencja ma taniej bardzo często. I teraz należy sobie odpowiedzieć na jedno, na jedno, na jedno podstawowe pytanie. Co robić w tej sytuacji? I teraz, moi drodzy, ja najczęściej obserwuję takie, takie działanie handlowców na rynku, kiedy właśnie w trakcie swoich szkoleń czy warsztatów zadaję handlowcom, czy to telefonicznym, czy bezpośrednim pytanie, mówię do Ciebie za drogo, co robisz? No to bardzo martwi mnie to, że większość osób mówi, na przykład zadaje mi pytanie, to jaka Pana zdaniem powinna być cena? I moim zdaniem to jest totalnie nieodpowiednie pytanie, a przynajmniej nieodpowiednie na tym, na tym etapie. Dlatego, że no jeżeli Ty pytasz klienta, jaka powinna być cena, to zauważmy, że Ty mu stwarzasz takie pole do popisu. Po prostu. Ten klient może powiedzieć Ci dosłownie wszystko. Tak samo jestem zmartwiony właśnie tym, jak od razu rozdają rabaty. Zmartwiony jestem tym, kiedy od razu po tym, jak klient mówi za drogo, mówi się do klienta, zaczyna mu się argumentować, no tak, panie Marku, ale w ramach tego ma pan ty, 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 ty. Ja mam trochę inny sposób radzenia sobie z obiekcją ceny i dzisiaj chcę się nim z Wami podzielić. Pierwsze pytanie, które zadaję w sytuacji, kiedy klient do mnie mówi za drogo, to jest pytanie, z kim lub z czym mnie Pan porównuje. I teraz posłuchajcie, jak skonstruowane jest to pytanie i dlaczego ja je zadaję. Dlatego, że zadając to pytanie, mam jasny obraz co do intencji klienta. Dlatego, że jeżeli klient faktycznie ma jakąś kontrofertę na stole, która jest lepsza, nazwijmy to cenowo, od tej mojej propozycji, którą ja mu składam, no to ja mogę, mam możliwość jak gdyby porównywania tych ofert. Ale często jest tak, że klient nam nie podaje żadnej, żadnej oferty, żadnej kontroferty. On po prostu sobie to mówi, no bo chce sobie to powiedzieć, bo domyśla się, że jeżeli to powie, ma taką reakcję, że jeżeli on to powie, to handlowiec na pewno w tym momencie zaraz zacznie świgać do niego rabatem. Więc pierwsze pytanie, to które zadaję, to jest właśnie z kim lub z czym mnie Pan porównuje. Jeżeli uzyskuję odpowiedź od klienta, to zadaję drugie pytanie. Co dokładnie proponuje Panu tamta firma? I teraz uwaga. Jeżeli nie jest to produkt, którego Ty nie jesteś producentem, czyli jesteś tak zwanym dystrybutorem, no to tu może być ciężko, to tego pytania może nie być. Natomiast jeżeli jesteś producentem albo świadczysz usługi dla klienta, obojętnie czy to dla biznesu, czy dla klienta indywidualnego, to możesz zadać drugie pytanie, co dokładnie proponuje Panu tamta firma lub tamta osoba. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem przez lata pracy z klientami po dziesiątkach tysięcy zrealizowanych kontraktów, które zrealizowałem przez ostatnie jedenaście lat. Od kontraktów takich, które gdzieś tam mój rekordowy kontrakt to jest za prawie dwa miliony złotych i on jest zrealizowany przez telefon, że klienci bardzo rzadko porównują produkty lub usługi w stosunku jeden do jeden. Bardzo rzadko jest tak, że mamy na stole dwie dokładnie takie same oferty. Mówię, to się może zdarzyć w wypadku, kiedy jesteś dystrybutorem. Ale wtedy będą inne parametry wchodziły w grę. Może wejść chociażby taki parametr jak stany magazynowe, jak szybkość wysyłki, jak kto odpowiada na reklamację, kto bierze za, za nią odpowiedzialność i tak dalej. Natomiast ja zadaję zawsze to pytanie, co dokładnie proponuje panu tamta firma, żeby mieć gwarancję, że my w ogóle z klientem rozmawiamy dokładnie o tym samym, że to jest porównanie jeden do jeden. Teraz jeżeli wiem już, jaką ofertę złożyła moja konkurencja, to mogę zadać klientowi pytanie, a co jest dla Pana najważniejsze przy wyborze? I na przykład, co jest dla Pana najważniejsze przy wyborze szkoleniowca? Albo co jest dla Pana najważniejsze wybierając kosmetyki? Lub co jest dla Pana najważniejsze przy gwarantowaniu benefitów swoim pracownikom? No i tutaj klient prawdopodobnie w większości wypadków wskaże cenę. To będzie, bo to mu pierwsze przyjdzie na myśl. No, no właśnie cena, ważne, żeby cena była dobra. No to mogę zadać czwarte pytanie, jeżeli pojawi się na tym etapie cena, zadaję czwarte pytanie. Pytaniem tym będzie właśnie, a gdyby to nie cena decydowała, to co by to było? I w tej sytuacji klient wskaże mi inny motywator, który kieruje nim podczas dokonywania tego zakupu. Czyli może do mnie powiedzieć, no zależy mi, żeby na przykład firma miała to zawsze na stanie, że ja mogę sobie zadzwonić i tak dalej. Albo no zależy mi na tym, żeby firma pomogła mi we wdrożeniu tego u mnie w mojej firmie. I teraz zobaczcie, kiedy wykonasz te cztery kroki, to dopiero teraz możesz przejść do argumentacji, bo ja nie widzę sensu argumentowania klientowi, kiedy klient mówi za drogo i mówienie do niego od razu, no tak, panie Marku, ale w ramach naszej usługi ma pan to, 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 to i jeszcze w ogóle czego to pan nie ma. Jeżeli ty nie wiesz w ogóle, z czym konkurujesz, bo może się okazać, że klient w ogóle nie porównuje produktów lub usług w stosunku jeden do jeden, że klient nie ma tego samego obrazu, który masz ty w tej sytuacji. No i teraz moim zdaniem strzelanie argumentami na tym etapie nie ma jeszcze sensu. Dokładnie wybadaj to, z kim lub z czym konkurujesz, co dokładnie proponuje tamta firma, z którą konkurujesz, co jest dla klienta najważniejsze przy wyborze produktu lub usług takich jak Twoje. Jeżeli odpowiada cena, no możesz zadać czwarte pytanie, czyli właśnie, a gdyby to nie cena de- decydowała, to co by to było? I w tej sytuacji klient sam mówi Ci, jakiego rozwiązania potrzebuje i teraz następuje czas na argumentację. Teraz możesz klientowi dopiero zacząć argumentować, że to tak, panie Marku, kiedy wiesz na przykład, z kim konkurujesz, ale znam tamtą firmę, no i wiem na przykład, jak u nich wygląda dostępność magazynowa. No u nas ma Pan jednak tą dostępność i tak dalej, i tak dalej. Teraz jest czas na to, żeby wykazywać swoje przewagi nad konkurencją, przewagi nad ofertą, którą miał złożone.
złożoną, przepraszam, przez klien-, przez firmę konkurencyjną, to jest dopiero ten czas. Wcześniej nie widzę sensu, żeby to robić. I dajcie znać, czy koniecznie, czy taki, taka obrona ceny ma dla Was sens, czy to Was w jakikolwiek sposób zainspirowało, bo zauważyłem, że stosunkowo niewiele osób to robi, więc koniecznie podzielcie się tym ze mną w komentarzu. Dajcie też znać, co chcielibyście w kolejnym nagraniu. Łapka, sub, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeżeli szerzej chcecie rozwinąć ten wątek, chociażby obrony ceny, to zapraszam Was do mojej książki w w w kropka telebohater kropka p l. No a na dzisiaj co? To wszystko. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!